Serwus Ferajna. Mam nadzieję, że samopoczucie daje żyć. Dzisiaj będziemy kontynuowali motyw przewodni stoutowy. Tym razem piwna miksologia w formie ruchomych obrazków. Czołówka i lecimy. Dlaczego taki format zamiast zwyczajowego wpisu? Cóż, powiedzmy sobie wprost. Ten koktajl, bo do koktajli się to jednak zalicza, nie jest przewidziany do pięknego ofotografowywania. Co więcej, będzie na zdjęciach wyglądał naprawdę tragicznie i źle i zupełnie niezachęcająco do spożycia. No, jego rola jest bardziej socjalizująca i towarzyska niż pięknie wyglądająca. Ale zanim do tego przejdziemy, trochę teorii i gadaniny. Stouty wszelkiej maści doskonale nadają się do różnego rodzaju miksów. I jest to związane zarówno z ich cechami sensorycznymi, jak i po prostu z wyglądem, który jest bardzo charakterystyczny i daje duże pole do manewru. Zorientowano się o tym już dosyć wcześnie, bo w drugiej połowie XIX wieku, kiedy stworzono taki koktajl jak Black Velvet, który w swojej istocie jest po prostu rezańcem pół na pół stoutu z bąbelkami. No w tym wypadku akurat to był szampan. Okazja ku temu była o tyle specjalna, co specyficzna, mianowicie żałoba po księciu Albercie, mężu królowej Wiktorii. I jeden z przedsiębiorczych barmanów po prostu stwierdził, że no okej, przy takiej okazji to nawet szampan powinien być w żałobie. Do wszystkiego, jak widać, da się dorobić teorię. Mnogość odmian stoutów, składników, które można z nimi sparować, jak również destylatów, które będą się z nimi lubiły, daje całkiem spore pole do manewru. Dość powiedzieć, że nawet na stronie Guinnessa jest 8 różnych receptur miksologicznych i teraz nie będę pytał, kiedy ostatni raz widzieliście coś takiego, bo bym musiał zapytać, kiedy tak naprawdę ostatni raz byliście na stronie internetowej browaru, a nie na profilu na Facebooku czy na Instagramie. Zresztą sami to wiecie doskonale, ile stoutów już chociażby nawet na polskim rynku leżakowało w różnych beczkach po destylatach. I nawet w drugą stronę można kupić whisky bez problemu i to co najmniej chyba dwóch firm tak naprawdę w miarę sensownie są dostępne w Polsce, które leżakowały w beczkach po piwie. Które to piwa leżakowały w beczkach po innych destylatach. Więc opcji jest całkiem sporo. No i przechodzimy do naszego dzisiejszego koktajlu. Zasadniczo nie powinienem używać nazwy Irish Car Bomb, która jest już nieprawidłowa, aczkolwiek no wiadomo, o co chodzi, jeżeli ją powiemy, ponieważ ta nazwa źle się kojarzy. I nie wiem, komu gorzej się kojarzy, czy Irlandczykom, czy Brytyjczykom. W każdym razie taką bardziej obowiązującą jest w tym momencie Irish Slammer, która to nazwa też oddaje istotę rzeczy, jeżeli chodzi o ten koktajl, o czym zaraz, jeżeli jeszcze go nie znacie, no to się przekonacie, tak. Irish Car Bomb ma oczywiście swoją genezę w Troubles, które bardzo ładnie się tłumaczy jako kłopoty. Jak to pięknie ujęli Black Star Riders w pierwszych wersach Another State of Grace, nazwali to kłopotami, ponieważ nie do końca była to wojna. Przyznając, że była, ciężej by było zignorować.
Notabene jakoś na dniach na Netflix będzie wchodził bardzo fajny film W imię Ojca, In the Name of the Father. Polecam, bo tam temat oczywiście też się przewija. Ale Michale, skąd zatem nazwa, która sugeruje ewentualność rozsmarowania mózgu na najbliższej ścianie użyta do koktajlu? Już wam mówię. Mieszamy w szocie pół na pół rudą irlandzką z Irish Cream i następnie traktujemy jako ubota, którego wrzucamy do w połowie opróżnionej pinty Guinnessa. I wypijamy na hejnał. To jest oczywiście drinking game, która jest taka mocno pubowa, oczywiście w towarzystwie, dlatego że ostatnia osoba, która wypije to na hejnał, stawia kolejkę wszystkim. Stąd też nazwa, która dość dobitnie oddaje stan istnienia następnego dnia. Swoją drogą trzeba tutaj też nadmienić, że Irish Cream nie jest tradycyjnym irlandzkim trunkiem, tak? Tylko został wymyślony przez agencję kreatywną. Aczkolwiek po wielu, wielu latach oczywiście już w tym momencie jest jako produkt regionalny chroniony znakiem. Oczywiście w ramach cyklu piwnej miksologii sam robię te koktajle, o których opowiadam, o których piszę, o których robię zdjęcia. Więc sam na siebie to właśnie sprowadziłem, że no tak, trzeba tutaj się postarać. Tylko najpierw dopiję to do połowy. Dobra, ustalmy, że jest połowa w kilku łykach. Jedno odstępstwo, które zrobię, mianowicie nie będę wrzucał szota do środka z prostej przyczyny. Nie bardzo bym chciał, że tutaj, jako że mam metr kwadratowy przestrzeni roboczej z całą elektroniką z przodu, żeby gdzieś to walnęło, bo będzie mi bardzo przykro, ale przy okazji będziecie mogli zobaczyć, dlaczego wygląda to tak, że raczej zdjęcie tego koktajlu nie robi. W przeciwieństwie do... Odłożę na chwilę, omijając telefon robiący za monitor. W przeciwieństwie do takiego warstwowego szocika, który wygląda bardzo ładnie. To jest dopiero zabawa. Mikrofon z tej strony, już parę razy go potrąciłem, bo macham łapami jak gadam. Chyba shotgun z tej strony byłby dużo lepszy, no ale cóż. Działa, to najważniejsze. Okej, no to zabawa. Bombę w dół. Nawet widać, jak się tam na szklance wzięło i ładnie zrobiło, zobaczcie, o. Teoretycznie pewnie można by się tym pobawić, temperując jak śmietana do zupy. Myślę, że wtedy rzeczywiście dolewając po odrobinie stoutu do innego szkła, w którym będzie shot warstwowy, no już zmieszany, to pewnie by się udało. Pewnie by się udało, zresztą carbonarę tak najlepiej robić właśnie jeszcze zagęszczając, znaczy podnosząc temperaturę, nie zagęszczając, rozrzedzając, kurde, co ja mówię. Rozrzedzając masę na carbonarę, tą jajeczno-serową, To jest straszna dygresja, ale ostatnio zrobiłem świetną carbonarę i taką rzeczywiście, więc podzielę się wiedzą, rzeczywiście tą wodą z makaronu tak częściowo i temperując jak właśnie tą śmietanę. No to myślę, że jakby zrobić tą w tę stronę, w ten sposób, to by nawet może wyglądało dobrze. Ale nie będę próbował aktualnie. No ale dobra, skoro w cyklu piwnej miksologii opisuję doznania smakowe pod tytułem aromaty i smaki, tutaj aromaty to raczej nie. Jak zatem smakuje Irish Car Bomb? Smakuje jak błędne wybory życiowe, których wbrew popularnemu powiedzeniu jednak nie uczymy się. Jak oceniający wzrok współtowarzyszy nocnej eskapady na linii nocnej przy powrocie do domu. Jak brak zrozumie słońca przy oknie wychodzącym na wschodnią stronę oraz dodałbym może jeszcze lekkie nuty wiertarki udarowej sąsiada w niedzielę o 6 rano. Nowej wiertarki udarowej, którą trzeba użyć i sąsiad postanowił meblościankę przymocować w taki sposób, że fala uderzeniowa jej nie ruszy od ściany. Czyli jak możecie z tego sami wywnioskować, 11 na 10, dwa kciuki w górę, przyjaciołom polecam. Będzie to pierwsza rzecz, jaką zrobię po otwarciu knajp przez rząd. No, dziękuję pan rząd, jesteście bardzo przydatni. Powiedzmy sobie szczerze, że dzisiejszy materiał jest taką humorystyczną odskocznią od sytuacji, w której tak naprawdę wszyscy się znajdujemy. Nie można wyjść do knajpy, spotkać się z ludźmi, nie można, nie wiem, żyć normalnie, tak? Więc no, trzeba sobie jakoś radzić. Natomiast jeżeli zainteresowało was, że w ogóle istnieje coś takiego jak piwna miksologia i czy tutaj książkę chociażby zdejmę ze ściany, tak? Ze ściany. Coś takiego. Jakbym wiedział, że to jest para z Nashville, jak w Nashville byłem, to pewnie by to inaczej wyglądało, ale książka ciekawa, tylko że dosyć tak traktuje piwo jako top-up, inaczej można to też robić. I właśnie, jeżeli interesuje was piwna miksologia i w ogóle miksologia was zainteresowała trochę bardziej, na pewno mogę wam polecić dwa kanały, które są bardzo zacne, bardzo godne i mają bardzo dużo wiedzy. Z polskich MójBar.pl, zdecydowanie numer jeden, jeżeli chodzi o kwestie miksologiczne. I z zagranicznych bardzo polecam How to Drink. Gość jest mega śmieszny, naprawdę bardzo przyjemnie się te Grek, z tego to dobrze pamiętam, bardzo dobrze się te materiały ogląda i przy okazji można się sporo dowiedzieć. Oraz oczywiście, jeżeli wolicie w formie pisanej i popatrzeć sobie na ładne zdjęcia, polecam PiwnyGaraż.pl, gdzie już uzbierałem trochę tych przepisów miksologicznych z różnymi piwami. Jako że piwa traktuję nie tylko najprościej jak się da, czyli tak jak wspomniałem, jako top-up, czyli dopełnienie już zmieszanego koktajlu, gdzie rzeczywiście piwo, które jest trunkiem z wysyceniem, z nagazowaniem, najprościej po prostu jest je dolać, żeby się nie bawić, ale da się szejkować, da się wiele różnych ciekawych rzeczy z tego piwa zrobić. I myślę, że to jest temat, który w najbliższych latach będzie się rozwijał, będzie ciekawy, zwłaszcza że hej, to jest mega wdzięczne.
Wszystkie linki standardowo w opisie pod tym filmem, natomiast jeżeli wam się podobał, jeżeli byście chcieli więcej na ten temat, jeżeli lubicie po prostu moją gadaninę, to będę mega wdzięczny za, nie wiem, łapę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby było wiadomo, że film wyszedł. Na pewno pomoże mi w rozwoju tego kanału i po prostu będę tak zwyczajnie po ludzku wdzięczny. Dzięki i do następnego.